W Columbusie zrobiliśmy badanie konsumenckie i no, mamy takie mocne wnioski. Pierwszym z tych wniosków jest to, że Polacy wiedzą, że fotowoltaika jest jednak związana z ochroną środowiska, że nie jest to tylko i wyłącznie tak zwany greenwashing, ale rzeczywiście jest to nie tylko alternatywne, ale czyste i odnawialne źródło energii. I mówią to zarówno ci, którzy tę fotowoltaikę mają, już z niej korzystają, jak i zarówno ci, którzy jeszcze jej nie mają i z różnych powodów będą się decydować pewnie w przyszłości. Tutaj prawie 80% respondentów mówi, że właśnie jest to ochrona środowiska zdecydowanie tak, a nie tylko, i to jest bardzo ciekawe, 7%. Tylko możemy powiedzieć, że co 14, co 15 osoba w Polsce uważa, że nie jest to ochrona środowiska. To, co jest bardzo ważne i to, na czym mnie też osobiście zależy, ponieważ no, szczególnie dzisiaj przy szalejących cenach energii, gdzie i energii elektrycznej, i gazu, z którego to również ta energia elektryczna się bierze, mówi nam to tyle, że nie tylko państwo polskie, ale cała Europa i świat no, musi transformować się energetycznie. Tak? No, mamy tutaj mnóstwo różnych ścieżek. Wybieramy jako państwo, jako rząd jakąś ścieżkę. Nie mnie to oceniać, czy to jest dobra, czy zła ścieżka, czy wystarczająco szybka, czy nie, żeby taką transformację energetyczną zrobić, ponieważ no, początkowo mieliśmy plan, aby taką transformację zrobić poprzez właśnie gaz, czyli najpierw wyeliminować te źródła kopalniane związane z węglem i przez najpierw takim, nazwijmy to, półskokiem przejść do technologii gazowej, a dopiero potem do technologii atomowej offshore właśnie w miksie energetycznym ze źródłami odnawialnymi takimi jak fotowoltaika czy ten wiatr na lądzie. Natomiast no, musimy zrobić żabi skok, ponieważ tego gazu, jak wiemy wszyscy, no już nie ma i raczej szybko nie będzie. Dlatego ważne było dla nas, żeby się dowiedzieć, czy Polacy uważają, że fotowoltaika to również element transformacji energetycznej. Tutaj bezpośrednio 63% naszych respondentów odpowiedziało, że tak. I znów bardzo ciekawe i jednoznaczne, tylko 9%, domyślam się, że to jest bardzo podobna grupa jak przy wcześniejszym pytaniu, mówi, że nie. Tak, no oczywiście mamy część niezdecydowanych osób, które nie mają może takiej wystarczającej wiedzy, czy czy doświadczenia związanego z branżą OZE, żeby tak jednoznacznie tak bądź nie się wypowiedzieć. Natomiast no, prawie 2/3, 63%, no to jest już bardzo dużo. No i bardzo ważny element trzeci związany z energetyką, ponieważ no, trudno powiedzieć, znaczy trudno jakby no, żyć z takim przeświadczeniem, że przyjeżdżamy do domu po pracy i może nie być prądu. Tak? No, jesteśmy przyzwyczajeni praktycznie od 30 lat w Polsce, no i wcześniej, natomiast już nazwijmy to po tej transformacji politycznej, że jednak ten prąd w gniazdku zawsze jest. Do tej pory był tani bardzo, teraz jest coraz droższy i pewnie będzie coraz droższy, ale on zawsze jest. No i pytanie, czy w sytuacji, kiedy potencjalnie istnieją generalnie głównie przez oczywiście wojnę na wschodzie, w Ukrainie, możliwości wyłączenia czy czasowego wyłączenia dostaw energii elektrycznej, to czy fotowoltaika, szczególnie właśnie z magazynem energii, jest w stanie nam zagwarantować bezpieczeństwo. No i tak właśnie Polacy uważają również, 60% Polaków uważa, że fotowoltaika tak daje bezpieczeństwo, tutaj w domyśle bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo też od inflacji, od rosnących cen energii. I tylko znów 9%, czyli znów zakładam, że bardzo podobna to jest grupa osób, uważa że jednoznacznie, że nie. Jest oczywiście grupa 30%, 31% osób niezdecydowanych, czyli nie wie, nie jest w stanie jednoznacznie się określić, ale podsumowując jakby te trzy pytania, czyli czy fotowoltaika to ochrona środowiska, czy fotowoltaika to transformacja energetyczna i czy bezpieczeństwo, można powiedzieć, czy wywnioskować, że 2/3 Polaków jednoznacznie uważa, że tak, poniżej 10% uważa, że nie. No i została nam grupa około 30% osób, które jeszcze musimy jako ci, nazwijmy to, promotorzy zielonej energetyki przekonać. Polska jest to kraj w Europie, który jest jednym z liderów ilości mikroinstalacji per capita. Mamy 1,1 miliona, czyli 1,1 miliona użytkowników małej, czy tej domowej, czy MŚP fotowoltaiki. To jest kilkanaście procent domów w Polsce posiada fotowoltaikę. To jest bardzo duży udział, szczególnie, że trzeba powiedzieć, że ta fotowoltaika została zbudowana w Polsce poniżej 3 lat. Oczywiście ma to związek z wieloma elementami. Jest dotacja, ulga termomodernizacyjna, był bardzo sprzyjający system rozliczeń przez ostatnie 5 lat i również no, to widmo wzrostu cen energii również dla konsumentów, ponieważ nie zazdroszczę prezesowi Urzędu Regulacji Energetyki, ponieważ będzie musiał podjąć decyzję Taką, nazwijmy to, społeczno-polityczno-ekonomiczną, które przeważnie te trzy wierzchołki tego trójkąta ze sobą nie zawsze są zbieżne, dotyczącą tego, jak gospodarstwa domowe, jak prąd w mieszkaniach, w domach będzie się kształtował w przyszłym roku od tych największych spółek Skarbu Państwa, czyli naszych czterech dominujących firm. No wszystko wskazuje na to, że podwyżki będą musiały być, ponieważ dzisiaj ta taryfa jest czasem i 3-4-krotnie niższa niż ceny energii na giełdzie. Oczywiście biorąc pod uwagę również to, musimy mieć poprawkę, że aktualnie jest to mocno oderwana też cena energii na giełdzie od rzeczywistości. No ale jakby nie było, jeżeli mamy różnicę 2-2,5 raza realna cena giełdowa versus to, co my mamy w gniazdku jako użytkownicy, no to tak naprawdę dokładamy jako państwo do tego, żebyśmy mieli tańszy prąd. Czy to jest wystarczająco uczciwe? Znów nie mnie oceniać, natomiast podwyżka będzie musiała być. No i teraz z racji tego, że podwyżki cen energii idą do góry, no to fotowoltaika tak naprawdę na całym świecie, w Europie i również w Polsce zyskuje coraz większe zainteresowanie i to możemy mówić już o tym, że dzisiaj budując dom, chyba nikt sobie nie wyobraża wybudowania domu bez paneli fotowoltaicznych. Może ktoś zdecyduje się na piec gazowy, ale raczej na pompę ciepła od razu. I widzimy też trend, że również magazyny energii to jest coś, co gwarantuje bezpieczeństwo i taki backup dla użytkownika domu. Generalnie również trzeba powiedzieć wprost, że Polacy widzą, to też wynika z naszego badania, że fotowoltaika to są oszczędności, tak? To są oszczędności i to również są inwestycje, dlatego że pamiętajmy o tym, że super, że ktoś ma kapitał, no ale ten kapitał przy szalejącej inflacji na koncie no może dostać dzisiaj no powiedzmy i tak dużo więcej niż powiedzmy 2 lata temu, ale dostanie, nie wiem, 6-7% na lokacie. Natomiast fotowoltaika zwraca się dzisiaj i to mówimy o naprawdę prostym liczeniu w kilka lat. To jest w biznesie czasem zwraca się w 2 lata w tym momencie, 2,5 roku. Jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe, to przy tych jeszcze niskich cenach energii, to trzeba podkreślić, fotowoltaika zwraca się między 5-7 lat, natomiast po podwyżkach w przyszłym roku zobaczymy, jakie będą, no ale jeżeli będą podwyżki 100% czy 80%, czy niektórzy mówią nawet o 200% cen energii dla gospodarstw domowych, no to ten okres znacząco się zwrotu z inwestycji skróci. Więc to już nie jest czas, kiedy fotowoltaika było to bajer ekologiczny na dachu, tylko dzisiaj jest to konieczność, żeby się hedżować na rosnące ceny energii. Na pewno nie będzie taniej, fotowoltaika będzie drożeć I tutaj, tak jak wszystko, to nie jest tak, że branża fotowoltaiczna jest oderwana od rzeczywistości gospodarki międzynarodowej, od dostępności łańcucha dostaw. Mamy dzisiaj na świecie deglobalizację, mamy na świecie powiedzmy trudności z tym, żeby skutecznie importować po stałych cenach przy jakimś stałym kursie walutowym komponenty, z których budujemy na przykład instalacje fotowoltaiczne czy instalacje pomp ciepła i magazynów energii. I trzeba sobie powiedzieć jasno, że fotowoltaika nie będzie tanieć. Natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli patrzymy na to, jak wygląda inflacja, jak wygląda rosnące ceny energii, rosnące koszty życia, rosnący koszt kapitału, no to to jest inwestycja po drugiej stronie barykady, która jest dzisiaj must have. Przykładowo instalacja fotowoltaiczna dla nowego domu może kosztować powiedzmy między 30-40 tysięcy złotych, a dzisiaj nowy dom, słyszałem, że już się buduje nie za 300 tysięcy złotych, tylko za 600, 800 czy milion złotych. Kiedyś, nazwijmy to, prosty remont mieszkania czy wykończenie mieszkania kosztowało 100-120 tysięcy złotych, a dzisiaj naprawdę zrobienie mieszkania w jakimś takim normalnym standardzie bez szału, no to jest dwu, trzykrotnie drożej. Więc pytanie, czy do kosztu budowy domu ten, nazwijmy to, koszt między 3 a 5% kosztu budowy domu, żeby mieć swoje źródło energii, które jeszcze zwraca się w tempie ekstremalnym, które można jeszcze wziąć na kredyt hipoteczny właśnie na całe, nie wiem, 25 czy 30 lat, to jest no-brainer dzisiaj. Tak? Dzisiaj to jest tak, jakby ktoś chciał wybudować dom i go nie ocieplić. Tak? No nie ma dzisiaj nowych domów nieocieplonych. Dziwię się, że jeszcze nie ma standardu w budownictwie, bo w wielu krajach na świecie taki standard jest, że każdy dom, każdy dach powinien posiadać fotowoltaikę, pompę ciepła, magazyn energii. W Czechach, gdzie Columbus od niedawna jest obecny, dotacja na fotowoltaikę jest tylko w sytuacji, kiedy ta fotowoltaika jest z magazynem energii. Dlaczego? Bo to dzięki temu odciążamy sieć energetyczną i nie obciążamy jej tak jak dzisiaj w Polsce. Ta sieć właśnie jest dociążona przez znaczną ilość instalacji fotowoltaicznych.